Witajcie widzowie! Dzisiaj będzie odcinek z CS-a. Będziemy grali z Czeszczem od tego gościa z Meduzy. Zostawcie łapkę w górę oraz subika. Zafollowujcie Instagrama officialdasi. I będzie bonus na samym końcu beatbox z harmoniką i reakcja Czeszcza. Pozdro!
Chwilą z tego XM-a, dawaj. Ale nie blokuj, <laughs> Zaraz kika będziesz miał, nie?
A nie rotujcie jeszcze!
Tutaj jest, jak to się nazywa?
A czemu wy rotujecie wszyscy?
Okno tam. Konektor.
5 HP ma.
Weź się świętego wyrzućmy, bo on...
Czeszczu w nas nie wierzy? A czemu was nie wierzę?
Cholera,
Czemu was nie wierzę? Was wierzę właśnie, wy jesteście zarąbiści. Jesteście moje normalnie ziomeczki. To było dobre.
Ale pocisnął!
Ja pierdolę, a mi gość pocisnął teraz. Pysk.
Dobra, cicho.
Ty.
O, żeż ty.
Ale masz zajebisty charakter, dzięki wariacie.
No Jezus!
Już popadali?
Nie no.
Kurwa, czemu nie mówicie?
Święty, ty się nie starasz.
B!
Skup się.
Ła po mordzie jeszcze, no nie wierzę, nikt go nie obił.
Wiki, dobra jeszcze, bo nudno. Dzięki Wiki! O, ale dała Wiki.
Ale wleciała.
Wiki, co ty robisz, wariatko?
Już są na dwa browary, to można już wychodzić.
Short, wjechali. A, to my Wiki normalnie w tanie. Ladder, go ladder, short.
Patrz, o, rampa.
Leder minus 22.
Nie.
Święty leder minus
No nie! 7 HP w lederze. Ta obupa u góry. Ja pierdolę, jestem botem. Nerwice dostaję już.
Pod B, no kurwa, flesza takiego dostałem, chuj.
Paka na rampie.
Święty.
O, zabił. Ohoho.
Święty cofaj na A, bo bomba jest na A.
A deszcz za oknem, no. A za oknem deszcz. A ona.
Ona u mnie jest.
Za oknem deszcz.
Ona
A święty znowu gównem jest.
A jak się.
Zaraz wam pokażę, jak się gra.
O, pokazał pokoju.
Bo tu w banderze się. Pakę mamy, chodźcie.
Biegnę.
Nie pikujcie, czas grajcie. Macie bombę, to jest...
No. Kamil, dawaj, jajka są posmażone.
Dobrze, święty.
Ładnie!
Brawo święty!
Oklaski dla Wegzana.
Ale bestię odpalił. Ale odpalił bestię. Ale świr. Ty.
Święty, weź dropnij coś.
Nie mam kasy.
O.
No weź
W dziele. U kogo było wczoraj załamanie pogodowe? U mnie załamanie psychiczne wczoraj było.
Kurwa.
Czy dzisiaj w sumie, jak o trzeciej w nocy dostałem stówę donate'a.
Ja pierdolę.
Ile?
O ja... Stówę. Człowieku, a ja mówię, ja...
O
O,
Ja najwięcej dostałem 120.
kurwa.
ty, ja już mam schizy, że słyszę takiego peta jednego, którego nie lubię.
Siema, Czeszczu, pajacu jebany.
O, a jednak to słyszę. Co ci jest?
Wstał chyba niedawno.
Kurwa, dajcie spokój, jak ja przed chwilą wstałem, o chuj chodzi.
A wiesz, że nie wyszedłeś z tego, z Discorda, debilu?
Tak.
No i tam gdzie jest ta awka?
Wyjebane, no co to, srałem, pierdziałem, tu kurwa do was kurwa bekałem.
Zabrałeś to?
Nie, to jeszcze jedno, to coś innego jeszcze. Kurwa jebana, Jezus Maria!
Kurwa jebana, Jezus Maria! Znaczy się tego.
Ja pierdzielę, ta gra tak denerwuje, tak wyzwala takie złe emocje, że to szok. Aż mi się spodobała ta gra, co to bardziej.
<laughs>
Święty gierkę troluje.
Kurwa, mi daj, kurwa, ty Czeszczu dalej siedzisz, chuju, i podajesz te Instagramy, pedale zajebany? Bo kurwa mi telefon, czeku, nie przestaje kurwa wibrować.
Nie.
Kurwa jebana, to już nie jest śmieszne.
A nie, już nie, sorry, nie podawałem, serio.
Nie chuj strzela.
To się cieszę, że jakieś followki lecą.
Nie chcę tego, kurwa, rozumiesz? Nie chcę tego.
Aha.
A to kurwa napierdala.
Ja pierdol... O, się wystraszyłem, człowieku.
No co jest? No ja nie wiem. Wziął pakę.
Łoś! A co mi Lajla robiła?
Madzia? Andzia? Nie wiem.
Czekaj!
Oho, Czeszczu.
Dobrze, święty!
Widziałeś?
Tryb bestia!
To dwie awki to nie jedna.
Dajcie mi przeciwnika!
Kurwa.
Jeszcze ty mówisz wczoraj tak, przychodzę jakiś kurwa na czacie, pisze jakiś Mateusz. <laughs> Już to tylko tak. Mateusz, bajkę przełóż.
<laughs> Tak.
<laughs>
Ja wiem. Wiem.
Panowie.
Ta under czysto. Zostańcie na B, zostańcie na B, zostańcie na B.
Wydaje.
Nie rotujcie się.
Uuu, robię, kurwa, co zrobiłem?
Bijesz mnie.
Gdzieś tu, teściu? Gdzieś tu?
No co jest grane?
O kurwa.
Kurwa, czemu nikt nie po... Święty deski u góry.
Nie, no to nie mogło się udać.
Za dużo ich było.
Kurwa ma.
Jezus. O Jezus.
Na chuj, na chuj, na chuj, kurwa, pikujesz tych ludzi na midzie, jak mamy bombę zaplantowaną.
No, nawet Adrian Salamon nas odwiedził, patrz.
No.
Adrian Salamon.
Ale co? Ja ten co beatboxuje, dawaj zabeatboxuj coś.
Wariatko pierdolone.
Yo.
Siemano, Adrianie.
Ty.
Ja pierdzielę znowu ten monitor.
Zamyka.
Obiecuję wam, że ten monitor będzie...
A ty coś zamknij paskę, nie drzyj się tak, co się tak drzesz?
Ten monitor będzie leciał za okno. Po live'ie tym, chyba.
Ten co robi, kurwa.
Jak znajdę jakiś nowy monitor, to ten leci normalnie za okno.
Pal to plant.
Ten co robi, kurwa.
Nice.
Ten co dał, ty. Ja też umiem.
O!
Kurwa, ten co. Wleciał jak stary, kurwa, na imprezę o 22.
Co jest?
Pozamykał, kurwa, mordy.
Jak no strzelam.
Żartowałem, nie wiem.
Firebox gdzieś był. Aj!
O Jezus, o
Kurwa!
Też kobieta, tylko zamiast maskarbonkę, zamiast tego.
Jezus. Ja tak nie mogę grać.
Szynszyla. No piknij teraz.
Dobra, idę, będę później. Wpadnę tu, odwiedzę potem szeregi.
Ty, ale menda, ty. Chodzą mnie podgryzają kurwa po klockach.
Siemano.
Co się mano, co się mano?
Chodź, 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 chodź.
Mówię, że idę, będę później, no co?
Pierdziele, no! Z jednej strony, z drugiej strony, z diglem mi napierdzielają, monitor mi się wyrzuca,
Short, short, short.
To drzesz mordę i...
co tu się dzieje w ogóle, ale
Kurwa!
Pożegnaj się, kurwa, chamie jebany, kurwa.
afera. Z kim?
Mówię, że idę, a ty nawet siemano nie odpowiesz.
I wyjazd, a nie, no co ty się tak?
Siema, siema. Wyjazd.
Nie pikujcie, no.
Oj, cześciewik, cześciewik, no później wpadnę potem.
Ej, a rampa! Co?
Chowaj się, no w pizdu!
Czemu wy pikujecie, jak bombę macie zaplantowaną?
No nie wiem, no święto odwalił. Rzucił mi flesza na twarz i padłem. Dwie rundy temu.
<laughs>
<laughs>
A ja, ale ty, Czeszczu, zamykasz prawie.
No nie, nie mogę się skupić coś. Kiedy no monitor nowy będzie kupowany, no zaraz jak walnę bombę w ten monitor zaraz
<laughs>
To właśnie taka gra.
będzie trzeba lecieć monitor live'em, kurczę.
Info.
Poka, poka.
Ej no czemu nie powiedzieliście, że kurczę mnie, o ale mędy jesteście.
Ja pierdolę, <laughs> jaki kurwa bot.
Dobra.
Kurwa, rzuca mnie czymś.
No on jest na pół.
Ja
Ja nie będę patrzył, w co wrzucam, tylko będę go rzucał.
On co zrobił?
To nie trafił z AWP gościa, co plecami stał.
Co?
Ale kto, święty?
No.
No, a kto inny, co nie? Głupie pytanie zadaję.
Jestem święta?
Kosa! <laughs>
No, to ilu ich było?
O!
Ej, ilu ich było?
Ja pierdolę,
Zanożowali!
Kurwa, myślałem, że ostatnich dwóch.
nie no.
Zanożowali tego, świętego.
Ja. Weź jeszcze zacznij coś grać.
Powiedz mu coś, powiedz mu coś, powiedz mu coś, bo nie wytrzymam.
Słyszysz?
No.
Święty! Ty słabiaku!
Ha.
I tragedia.
Ty, kurwa, czemu ci dołącza ten... Co?
Patrz, Michael Jackson wchodzi.
No.
O, ty mi podkusujesz, człowieku.
Ja tylko beatboxuję, jak i chcę coś powiedzieć, a nie wiem co.
No. A co? Takie podstawy, patrz. Ep, ep, ep. I masz już bita.
Dobra. O, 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 to ja bym się dławił, człowieku.
Umć, umć, umć.
Ale ja umiem tego robić, bicie serca. Normalnie.
No, ja mam harmonikę.
Ej, janko muzyka, dawaj, zagraj na harmonice. Pa, Dominika, chodź na chwilę. Chodź, dawaj, pa. Weź to jeszcze zaraz zrób.
No co, z harmoniką?
Trzymaj, pa. Uwierz? I teraz, no. Dlaczego on to robi tymi ustami?
No ale kozak!
O, czekaj na dwie polecę.
Kozak!
Chciałem powiedzieć, że moje usta do czegoś innego służą, ale to by dziwnie zabrzmiało.
A znacie tą starą bajkę? Patrz.
Ty, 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 ty. A to właśnie z jakiej to bajki jest?
To sąsiadzi.
Co siedzi właśnie, no właśnie, wiedziałem.
No.
Tak myślałem. Jak miał strzelać pieniądze, to bym postawił na sąsiadów.
<laughs> Dobra, lecę na dwie.
Ten co robi, no, kozak z tego typa, dawaj jeszcze coś zagraj.
Weź jeszcze raz sąsiadów zrób. Dobra, nice.
Już?